W mijającym tygodniu wzrosła liczba osób zakażonych w powiecie zgierskim. W Ozorkowie 6 osób, w gminie Ozorków 8 osób, w gminie Parzęczew nie ma zakażeń. W całym powiecie zakażonych jest 59 osób. To stan na 25 czerwca. W kwarantannie domowej przebywa obecnie 13 osób w Ozorkowie, 34 w gminie Ozorków i 12 w gminie Parzęczew. 25 czerwca podczas sesji Rady Miejskiej radni zatwierdzili sprawozdanie finansowe z wykonania budżetu miasta za rok 2019 i udzielili absolutorium burmistrzowi Jackowi Sosze. Spośród 15-osobowej Rady Miejskiej za udzieleniem absolutorium zagłosowało 13 radnych. Jedna osoba wstrzymała się od głosu, jedna osoba była nieobecna. W roku 2019 dochody miasta wyniosły ponad 95 milionów złotych, a wydatki ponad 97 milionów złotych, z czego na inwestycje wydano blisko 20 milionów złotych, co było rekordową kwotą w porównaniu do lat wcześniejszych. Inwestycje zrealizowane w minionym roku to m.in. przebudowa ulicy Łęczyckiej, ulicy Obrońców Westerplatte, zakończenie modernizacji ulic Owocowego Osiedla, modernizacja sali gimnastycznej w szkole podstawowej nr 2, termomodernizacja hali sportowej, termomodernizacja przedszkola miejskiego nr 4 i modernizacja zabytkowego budynku przy ulicy Listopadowej 6. 25 czerwca na sesji Rady Miejskiej przewodniczący Rady Ryszard Kałużny poinformował oficjalnie o laureatach tegorocznej nagrody za działalność kulturalną w 2019 roku. Nagrody otrzymali dwaj panowie: Tadeusz Pietrasik, muzyk, miłośnik folkloru, od lat związany z kapelą Ozorkowianie, oraz Wiesław Dobrowolski, działający w Polskim Związku Filatelistycznym w Ozorkowie, autor wielu zbiorów filatelistycznych, nagradzany na ogólnopolskich wystawach i przeglądach. Pan Tadeusz Pietrasik od lat tworzy repertuar ludowy wzorowany na folklorze łęczyckim, czego efektem jest płyta nagrana z kapelą Ozorkowianie w 2019 roku.
Zająłem się folklorem ludowym, bo mój tata też grywał na akordeonie, na Krzyżędówce Polskiej Harmonii, później przejąłem to od taty. No i tam chodziłem trochę do szkoły muzycznej, prywatnie i do państwowej. No i przyjęli mnie do Miejskiego Ośrodka Kultury i zająłem się tą muzyką ludową. I do tej pory uczęszczam i prowadzę to. Byłem bardzo wzruszony, tego się w ogóle nie spodziewałem. No, mam zaszczyt, żeby po prostu mnie, jakby to określić, no, poinformowali o tym najpierw na początku.
No i z podziękowaniem dla pani dyrektor MOK-u, również panu burmistrzowi i wszystkim radnym, że mnie wspierali w tej dziedzinie. No.
Jest laureatem wielu nagród, wyróżnień i odznaczeń. Otrzymał m.in. Srebrny Krzyż Zasługi z rąk prezydenta RP w 2009 roku. Pan Wiesław Dobrowolski otrzymał m.in. odznakę za zasługi dla polskiej filatelistyki. Jego zbiór pod nazwą Włókiennictwo ubiera i poprawia komfort życia jest jednym z najlepszych w Polsce. W ubiegłym roku zdobył najwyższe wyróżnienie, czyli Grand Prix wystawy Setna rocznica PCK Wrocław 2019.
Od 50 lat zajmuję się filatelistyką. Brałem udział w pokazach w Ozorkowie, w Instytucie Pamięci Narodowej, w Bibliotece Miejskiej. Także no, dla mnie to jest bardzo, bardzo duże wyróżnienie po tylu latach działalności na tym polu w Ozorkowie.
W tym roku wyjątkowo ze względu na obostrzenia wynikające z epidemii laureaci nie mogli uczestniczyć w sesji, by uroczyście odebrać nagrody i listy gratulacyjne. Panowie zgłosili się po ich odbiór indywidualnie. 28 czerwca w najbliższą niedzielę odbędą się wybory prezydenckie. Zgodnie z zaleceniami sanitarnymi osoba, która będzie głosować w lokalu wyborczym, powinna mieć własny długopis, maseczkę na nos i usta, a także powinna zdezynfekować ręce płynem, który znajdować się będzie przy wejściu do każdego lokalu wyborczego. Zalecane jest także zachowanie dystansu między osobami przebywającymi w lokalu. Członkowie komisji będą wyposażeni w jednorazowe rękawiczki, przyłbice lub maseczki. W trakcie głosowania kilkukrotnie przeprowadzona zostanie dezynfekcja klamek, urn wyborczych, stołów, urządzeń higieniczno-sanitarnych, uchwytów, włączników światła oraz pozostałych powierzchni, na kontakt z którymi narażeni są wyborcy. Zespół do spraw organizacji wyborów w Ozorkowie uprzejmie prosi mieszkańców o zastosowanie się do zaleceń sanitarnych i przeprasza za utrudnienia. Na 1 lipca zaplanowano otwarcie Parku Miejskiego po trwającej ponad rok rewitalizacji. Wszystkie prace zostały już zakończone. Najważniejsze z nich to montaż nowego mostku nad Bzurą, budowa głównej alei z kostki brukowej, rekultywacja całej roślinności, wytyczenie nowych alejek i regulacja górki, montaż nowych stylizowanych latarni, ławek, koszy na śmieci, stojaków na rowery, stolików szachowych i wodotrysków. Poza tym rozbudowano plac zabaw i siłownię plenerową oraz zamontowano kamery monitoringu i przyziemne lampy do podświetlania pomników przyrody. Koszt rewitalizacji wyniósł blisko 3,5 miliona złotych.